Cześć wszystkim, witam na kanale po bardzo długiej nieobecności. Praktycznie cały zeszły rok nic nie nagrywałem. Dużo pracy, troszeczkę odpuściłem ten kanał, co nie zmienia faktu, że wędkowałem nadal. Parę pięknych ryb udało się w tamtym roku złowić, pobić kilka rekordów życiowych. Mam nadzieję, że w tym roku będzie równie owocnie. No i co? Zachęcam do subskrypcji, obserwowania, komentowania, czy Wam się coś podoba, czy nie podoba, czy warto byłoby coś zmienić. Dzisiaj przyjechałem nad Krznę w poszukiwaniu okoni. Idę sobie teraz nad rzeką w miejsca, które na tym odcinku w zasadzie są jedynymi do łowienia, z tego względu, że wody polskie popodnosiły śluzy i bardzo, bardzo niski poziom wody mamy. W Krznie jest tylko kilka miejsc na odcinku miejskim, gdzie da się łowić. Z tego względu, że jest tak niska woda, że średnia głębokość to jest jakieś 50 cm. W tym roku już troszeczkę połowiłem fajnych okoni. Już mam dwa po 37 i 1,35, więc piękne garbusy z początkiem roku. Mam nadzieję, że dzisiaj też uda się coś wyjąć. Ciśnienie mamy dzisiaj wzrostowe, także idzie w górę. Ryba powinna być w miarę aktywna, a jak będzie, zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się coś fajnego nagrać i zachęcić Was, aby ten rok obserwować kanał, oglądać filmy. Może będzie co oglądać. Także pozdrawiam i miłego oglądania. Hej. Jeszcze w międzyczasie kilka słów o sprzęcie. Wędka Faworyt White Beard. Taki dosyć budżetowy kijek. Od 1,5 do 7 gram ciężar wyrzutu. Akcja szybka. Długość 2,40. Kołowrotek Shimano Sedona. To jest rozmiar 1000 i żyłka 16 od Dragona. Bardzo polecam tą żyłkę. Jest niesamowicie wytrzymała. Także u mnie już się sprawdziła kilka sezonów. Na tej żyłce da się wyholować bardzo ładne ryby. Tak jak w zeszłym sezonie.
Nie nagrywałem filmów, troszeczkę żałuję, bo tych ryb było naprawdę sporo, ale brakło czasu na montowanie filmów. Z tego względu na kanał wrzucałem tylko jakieś zdjęcia z rybami, ale tak jak można było zaobserwować, były tam fajne bolenie, jaś. Nie opublikowałem jeszcze rekordu życiowego klenia, co niedługo wrzucę. Tak się z tym zbieram, ale po prostu byłem tak zachwycony rybą, że stwierdziłem, niech sobie pływa na tym odcinku i nie będę wrzucał, gdzie takie można spotkać. Rekord życiowy klenia ustanowiony na 58 cm. Także piękna ryba złowiona na spinning. Łowiłem wtedy z główką na kopytko 4,5 cm z AliExpress, które dało mi masę okoni i innych ryb. A ja wracając do żyłki, na tą szesnastkę już wyjmowałem piękne bolenie. To były przyłowy przy łowieniu okoni, bolenie, szczupaki powyżej 70 cm, także naprawdę żyłka miała mocnego przeciwnika na drugim końcu kija. A jak będzie dzisiaj, zobaczymy. Ja powoli zbliżam się na to miejsce i miłego oglądania. No dobra, zaczynamy.
Aż dziwne, niedziela, nie ma nikogo, co?
No, faktycznie. Nie jest jakoś tam strasznie zimno. Może nad Bugiem ludzie już troszeczkę odpuściło.
Mówię, przypuszczam, że jeszcze gorzej.
No i jest pierwsza rybka.
Jest?
I to ładna.
O! Ryba szła.
Nagrywam.
Chyba będzie dobra.
Ale kręci się, jakby to było podczepione. Może i nie.
Może być ładny okoń.
Tak mi się wydaje,
Co?
że będzie ładny okoń.
A podbieraka brak.
No, tak jak ty. Cały sezon bez podbieraka, tak i ja na razie. Bez podbieraka chodzę. Nie wiem, czy się nie podczepił ten okoń. Ale jest ładny. Tak, podczepiony.
No, fajny, fajny.
Ładny już.
No taki koło 30. Bardzo gruby. Ty nie jest długi, ale jest bardzo gruby. No i jest. Ale że się podczepił. Fajny. 31.
Rzucie?
Proszę.
W pierwszym rzucie?
Na szczęście rzucałem pod mostem, także nie będzie klątwy pierwszego rzutu. O, mam drugiego okonia, a po drugiej stronie Czarek z wędkarstwo.pl łowi na spławik i właśnie przyciął jakąś rybkę. W tym samym czasie dwie rybki. U Czarka płotka na przepływankę, a u mnie kolejny okoń. Tym razem zapięty prawidłowo.
Nie ma. Łokieć jeden ja.
Jest drugi fajny okoń.
Jurek. Wędkarz i ryba.
Drugi rzut i druga ryba. Mówię drugi rzut i druga ryba. Zaczynamy fajnie.
Teraz 30 cm. <laughs> 30 centymetrów, a ryba rybie nierówna. Tamten był dwa razy grubszy. A ten taki, ten najwidoczniej samiec jest znacznie chudszy. Ale i tak ładny. 31 i 30. Łowimy dalej. Poczekamy, aż Czarkowi spłynie zestaw. Troszeczkę. O. Jest ryba.
No.
I zeszedł.
Stoją dzisiaj, nie?
Zszedł.
Szedł?
Niestety. Ładny okoń był. Ale się zmył. Jest ładny okoń.
I?
Siedzi. To będzie... O, ależ zszedł. Taka ryba była. W ogóle nie chciał się dać podciągnąć skubany.
Znowu ze 20 minut przerwy.
Chyba że to był szczupak, bo albo się na węźle pękło, albo to był szczupak.
No szczupak to by inaczej ci szedł chyba.
Tak czy inaczej, przynęty nie ma z hakiem. Trzeba wiązać. Jeśli to był okoń, to bardzo duży. Przykładamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i gotowe. Jeszcze tylko gumka. No to właśnie była ryba. Siemanko. Jako że ostatnio za wielkich wyników nie było, postanowiłem coś dograć i wyskoczyłem z pracy dosłownie na pół godzinki. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, czyli nagrywania dzień drugi. Hej. Czyżby to była ryba? Jest. I to bardzo ładna ryba. O proszę. Idzie w górę. Jest rybka. Tylko wspomniałem o tym, że podszarpywania przynoszą efekt. Ale to podczepiona rybka chyba jest. Niestety. Okoń. Już widzę, że to okoń. Czerwone płetwy. Niestety podczepiony. Chyba podczepiony. Nie jestem pewien. Podejdę za nim. Tak, to jest ładny okoń. Bardzo ładny okoń.
Podczepił się biedak. Wziął nie tym końcem, można powiedzieć. Ostrożnie, oj, oj, oj. No i mamy pierwszą, co prawda podczepioną, ale pierwszą rybę. Już się wypiął. Jest rybka powyżej 30 cm. Tak liczę. Tak. 30, 32,5 centymetra. Teraz fotka jakaś jeszcze. I za chwilkę wypuszczę. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna fotka.
Ryba ma nawet 33 cm. No i co? Idziemy tą rybkę wypuścić. Tak. Bo jeszcze boczny trop się został. O, teraz można śmiało przejść i wypuścić. Jest. A ja łowię dalej. Jest ryba. Ładna. Nie wiem, czy to nie będzie szczupak. Jakoś tak kopnął dwa razy. Dosyć mocno. A jeśli okoń, to będzie ładny. Ja tutaj dzisiaj z ciemnymi przynętami. A myślę, a założę... Tak, to chyba szczupak. Myślę, a założę coś jasnego. No i proszę. Tylko założyłem pierwszy rzut i siedzi. Ładnie, ładnie muruje. Taki bonusik będzie do okoni, o ile wyjmę, prawda? O moc żyłki się nie martwię, jedynie o to, że może przeciąć. Jest.
Zapięty ładnie, więc wypiąć się nie powinien. Spłoszyłem gada. Teraz go ładnie podciągniemy. I jest. Trafił się szczupaczek. Szybko go wypiąć, bo mamy okres ochronny. No nie wiergaj się, nie wiergaj. Zaraz się zaplączesz. Niesłychane, patrzcie. Moja guma. Ostatnio myślałem, że mam... Kilka dni temu myślałem, że mam ładnego okonia, a tu proszę. On jeszcze pływa z moją gumą. Ale numer. Myślałem, że poszło na węźle, a tu była obcinka. Łowiłem wtedy naprzeciwko Czarka z wędkarstwo.pl. On to widział. Oj, bateria pada. Niedobrze. Szybko uwolnić. Może jeszcze wytrzyma. Mierzymy? Zmierzymy z czystej ciekawości. Ile ta rybka może mieć? Szczupaczek ma. Leż, leż, już cię wypuszczam. 50. No, 6, 7 57 centymetrów. Także już, o Jezu, ślisko. Już wraca do wody. Jest. Odzyskałem gumę, a szczupak wolność. Szybka wymiana baterii i oddam jeszcze kilka rzutów. Przed chwilą wyjąłem szczupaka 57 cm, który w pysku miał jeszcze gumę, którą mi zabrał dwa wypady temu. Było to jakieś 3-4 dni temu.
Nadal miał ją w pysku. Miał farta, że wziął drugi raz i pozbyłem się dla niego tego problemu. Wyjąłem gumę. Ma spokój. Popłynął bezpiecznie do wody. No i zakończyłem łowienie na dzisiaj. Jest to pierwszy filmik, który dla Was montuję po bardzo długiej przerwie. Mam nadzieję, że będziecie komentować, subskrybować kanał. Obserwujcie mnie na Instagramie, na Facebooku. Wszędzie znajdziecie mnie pod tą samą nazwą Wędkarz i Ryba. I co? Zapraszam na kolejne filmy, które postaram się w niedługim czasie nagrać. Pozdrawiam, hej.